Witam Państwa. Mam zaszczyt dzisiaj przedstawić panią Izabelę Litwin, ekonomistkę, popularyzatorkę ekonomii i nawigatora jutra oraz znanego już Państwu Krzysztofa Lewandowskiego, który od kilkudziesięciu lat bada systemy ekonomiczne i tworzy sposoby wyjścia z tych znanych nam systemów ekonomicznych. Dzisiaj mamy zamiar porozmawiać o inflacji. Izo, cóż to takiego, co z tą inflacją?
<laughs> No bardzo trudny temat w tym sensie, że nie można zacząć od definicji, chociaż każdy podskórnie rozumie, czym jest inflacja. Ale pozwoli, że ja najpierw parę słów powiem do słuchaczy.
Tak.
Po pierwsze dlatego, dlaczego przedstawiłaś mnie jako nawigatora jutra. Nawigatorzy jutra to są takie studia podyplomowe, które były prowadzone i na tych studiach podyplomowych przekazywaliśmy wiedzę na temat właśnie innego spojrzenia na ekonomię i na gospodarkę. Nawigatorów już troszkę jest i myślę, że te studia będą wznowione od września. Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast jeśli chodzi o inflację, to żeby zrozumieć, co się w tej chwili dzieje, dlaczego tej inflacji w Polsce nie ma, bo rzeczywiście jej nie ma, chociaż nauka akademicka powiedziałaby, że inflacja powinna być, to trzeba by zacząć od tego, że spojrzenie na rzeczywistość musi być skorygowane w tej chwili. My nie możemy patrzeć oczami akademików, tych akademików nawet dwudziestowiecznych. My musimy spojrzeć na rzeczywistość inaczej. Mianowicie w latach 70. XX wieku skończyła się era, którą nazywam erą niedoboru, nazywam, prawda, Krzysztof? Era niedoboru. Teraz żyjemy w erze obfitości i na erę obfitości trzeba patrzeć inaczej. Prawa ekonomiczne, które działały poprzednio, one w tej chwili już się zdezaktualizowały. One są już właściwie tylko historyczne i dlatego stosowanie ich do dzisiejszej rzeczywistości jest właściwie wielkim błędem. I trudno się dziwić, że profesorowie ekonomii często mówią, no dlaczego ta inflacja nie występuje? To jest wbrew nauce, prawda? No to nie trzeba patrzeć, co mówi nauka, tylko trzeba obserwować rzeczywistość. I dlatego trzeba by chyba zacząć od tego, czy rzeczywiście żyjemy w innej epoce. Bo znane z historii lata, tej historii pisanej, to cały czas jest to czas niedoboru. Niedoboru. Zawsze ktoś komuś musiał zabrać. Jeśli jeden dostawał, to drugi tracił. Teraz jest inaczej. Teraz dzielenie się nie szkodzi nikomu, prawda? Mało tego.
Jest to po prostu bardzo korzystne dla ekonomii, o czym mogę mówić w innym okresie. Natomiast chciałabym powiedzieć, dlaczego ta nauka w tej chwili się nie sprawdza. Nie sprawdza się dlatego, że na ogół najpierw powstaje myśl, potem powstaje słowo, prawda? Najpierw był zamysł, potem było słowo, a potem dopiero to się materializowało. Czyli najpierw była idea wypracowana przez naukę, potem było prawo, a potem następowała realizacja. Teraz stało się coś odwrotnego. Najpierw wszystko zrealizowało się w materii, rzeczywistość się zmieniła, za którą to rzeczywistością nie nadąża ani nauka, ani prawo. I dlatego się sytuacja odwróciła. I teraz musimy dążyć do tego, żeby nauka, obserwując rzeczywistość, wreszcie zrozumiała, że inne prawa rozpoczęły rządy właśnie w dziedzinie ekonomii, w dziedzinie gospodarowania. I dlatego, jeśli mówimy o inflacji, no to trzeba by się zastanowić, czym była inflacja w erze niedoboru, a czym jest w erze obfitości. Natomiast ja wiem, że Państwo powiecie, że nie ma ery obfitości, bo jaka to era obfitości, jak ja nie mam na podstawowe potrzeby.
No właśnie.
Właśnie. Era obfitości jest, ale po to, żeby zrozumieć, że ona jest i że tych dóbr wystarczyłoby dla wszystkich, to wymaga osobnego omówienia jak gdyby i o tym pewnie będziemy mówić na innym spotkaniu.
Bardzo chętnie, tak.
Tak.
To na czym też polega, na czym polega to, że jeżeli jest ta obfitość, a jej nie ma, o co tu chodzi?
Ja myślę, że Krzysztof coś powie na ten temat.
Czy to się mieści w kategoriach inflacji, bo nie chcę tak zmieniać zupełnie, zupełnie tematu.
Znaczy ja myślę, że jeszcze warto poruszyć tutaj jedno zagadnienie, jakim jest ekologia. Ponieważ no, faktycznie tak jest, że nasze siły wytwórcze wzrosły w sposób skokowy, zwłaszcza od czasu wprowadzenia technik informatycznych, także pracę zaczęły przejmować maszyny wyposażone w oprogramowanie. No także wydajność tych maszyn i tych całych linii produkcyjnych niesamowicie wzrosła. No możemy sobie przypomnieć sceny z zeszłego roku w Puszczy Białowieskiej. Każdy pewnie widział te harwestery, które tam pracowały. No taki harwester czy całą taką grupę harwesterów można by wpuścić do dowolnego lasu i po paru dniach tego lasu nie będzie. Dawniej to wymagało olbrzymiej pracy, pewnie tysięcy ludzi, którzy musieli te drzewa wyciąć. Teraz przyjeżdża maszyna i po prostu przerabia to na przykład na meble. No i oczywiście te meble są później w nadmiarze w sklepach, prawda? Wiadomo, że Tą inflacją, a jednocześnie jej odwrotnym zjawiskiem, jakim jest deflacja, to sterują rynki finansowe obecnie, prawda? Banki i rynki finansowe sterują tym procesem. Znaczy inflacja to jest wtedy, kiedy, bo inflacja jakaś w Polsce występuje. Tam statystyki podają, że ona jest niewielka, około tam 2%, ale jednak jest ta inflacja. Więc można by tę inflację traktować jako podatek, który całe społeczeństwo płaci za zakupy, które wykonuje, no bo tak jak się przynajmniej w tradycyjnej ekonomii mówiło, inflacja to jest taka sytuacja, kiedy jest nadmiar pieniędzy w stosunku do dóbr. No i wtedy oczywiście, jeśli wielu ludzi ma pieniądze i chce wydać, to jest ta inflacja popytowa, to się nazywa inflacja popytowa, czyli po prostu jest duży popyt na dobra, ponieważ wszyscy mają w kieszeniach dużo pieniędzy do wydania, natomiast jest niedostateczna ilość dóbr i wtedy producenci podnoszą tę cenę tych dóbr i jest to tak zwana inflacja popytowa. No, mówię, drugim jakby biegunem, czy tam tym elementem tego zjawiska właśnie jest degradacja środowiska przyrodniczego. Właśnie za pomocą tych bardzo wydajnych sił wytwórczych jesteśmy w stanie,
Przez tą nadprodukcję czy produkcję, która nam ten dobrobyt zapewnia, tak? Tą obfitość.
tak, jesteśmy w stanie wyprodukować mnóstwo mebli za taką samą cenę, sprzedać je jak bez inflacji, bezinflacyjnie. Natomiast no nie potrafimy sobie radzić z ochroną środowiska. To jest niezwykle ważna uwaga w tym wszystkim, ponieważ ludzie wreszcie zaczynają sobie zdawać sprawę, że limitem pewnym dla tej gospodarki to jest właśnie środowisko, które niszczymy w sposób bezpowrotny, bo drzewo rośnie kilkaset lat, a ścina je się, harwester ścina je w kilka minut.
I jeszcze się mówi, że produkty z drewna są ekologiczne, prawda?
No i właśnie, to jeszcze wzmaga tę właśnie grabież środowiska, prawda? Czy grabież środowiska, no środowisko należy do nas wszystkich, to też ważne, żeby o tym powiedzieć, środowisko należy do nas wszystkich, czyli wszyscy płacimy za to, że ktoś nam wytnie las, bo tego lasu już nie będziemy mieć, nasze płuca będą miały mniej tlenu, będziemy mniej grzybów zbierać i tak dalej. No ale właśnie w sklepach będzie więcej mebli i nie będzie tej inflacji. To tak?
Tak, bardzo eleganckich i ekologicznych, nie?
Tak.
To znaczy ta inflacja dlatego nie występuje, że jest ta obfitość dóbr, prawda? Czyli dawniej były 3 pary butów na 10 chętnych, a dzisiaj mamy 20 par butów na 3 chętnych, prawda? Czyli po prostu nadmiar dóbr jest.
Tak.
Dlaczego jednak my cierpimy stale niedostatki, prawda? Bo dużo jest ludzi naprawdę, którzy wiążą koniec z końcem. Dlatego, że to nie brakuje dóbr, bo półki są pełne. Tych produktów powtarzalnych, tych To jest, może być dostatek, żywności jest dostatek. Natomiast czego brakuje? No tego środka wymiany, czyli brakuje pieniądza. I zobaczmy, co się stało, kiedy weszło 500+, prawda? Gospodarka, znaczy ludzie zostali zasileni pieniądzem, który to pieniądz został prawie natychmiast wydany, bo to dostały te środowiska, które rzeczywiście mają te potrzeby. I te pieniądze od razu weszły na rynek, natychmiast towary zaczęły być wykupywane. Ale czy tych towarów brakło? No dalej nie brakło, bo jeżeli jest popyt, czyli jest chęć kupna i są możliwości kupna, czyli jeżeli jest konsument, to wtedy produkcja nadąża za tym. Poprzednio był rynek producenta, bo to producent mógł wytworzyć ograniczoną ilość dóbr, a chętnych było więcej, a teraz jest rynek konsumenta. Jeżeli konsument będzie miał dostateczną ilość pieniędzy, ale przede wszystkim chęć kupna, to po prostu produkcja będzie dokonywana, będą producenci wszystko robić, żeby produkować jeszcze więcej i sprzedawać. Dlatego prawo podaży i popytu, podstawowe prawo ekonomiczne, które właśnie mówi o tym, kiedy powstaje inflacja, dlatego ono jest w tej chwili nieważne. Nastąpiło odwrócenie tego prawa. Rynkiem rządzi popyt. Natomiast to, że my nie odczuwamy tego realnie, to wynika po prostu z tego głodu monetarnego, z tego, że pieniądza jest za mało, tego pośrednika wymiany jest za mało. I to jest zupełnie inny problem. I dlatego ja mówię, że z jednej strony jest produkcja i cała masa towarów, prawda, i producent, który będzie produkował jeszcze więcej, bo ma rezerwy, a z drugiej strony jest grupa konsumentów. Konsument to jest osoba, która ma nie tylko potrzeby zaspokojenia jakichś swoich codziennych zakupów, ale także ktoś, kto ma możliwość zakupu, więc on nie tylko ma mieć potrzebę, ale musi mieć możliwość zakupu, czyli pieniądz przeznaczony do tego zakupu. Natomiast jest cała grupa chętników, ja ich nazywam chętnikami, to jest grupa ludzi, którzy mają potrzeby i mogliby je zaspokoić, bo rynek ma te towary, ale nie mogą ich kupić z braku pieniądza. I dlatego dopóki istnieje grupa chętników i dopóki my tym chętnikom będziemy dostarczać pieniądze, to dotąd inflacji nie będzie. To jest po prostu wyrówna się wtedy, jak się wyrówna właśnie podaż z popytem i wtedy będziemy czuli, że jest naprawdę obfitość. Bo obfitość istnieje, tylko że ta obfitość nie jest dostępna dla wszystkich. Tylko z powodu tego, że jest ten głód monetarny, że nie ma pieniądza.
A No widać gołym okiem, że jednak ceny rosną, szczególnie żywności i to bardzo ostatnio podrosły. Z czego to wynika, skoro inflacji w zasadzie nie ma i być nie powinno?
Nie no, ceny żywności, jedna żywność rośnie, druga tanieje, prawda? To nie jest tak. Koszyk jest dobierany w sposób być może niepełny. Raczej powiedziałabym, że prędzej rośnie energia elektryczna, czy powiedzmy paliwo, a to są elementy, które te produkty nie zależą, te ceny nie zależą od nas, prawda? No jeżeli teraz baryłka ropy kosztuje $74, no to znaczy, że po prostu paliwo musi drożeć, a jak paliwo drożeje, to i transport drożeje, jak transport drożeje, to wszystko drożeje. Więc tu w tym wypadku możemy mówić o dobrach rzadkich albo dobrach, które są zmonopolizowane, których dostawa jest zmonopolizowana.
Mhm.
Jeżeli ktoś inny rządzi ropą naftową i kto inny dyktuje te ceny i jest zmowa cenowa pomiędzy producentami, no to wtedy ta inflacja wywołana jest sztucznie, prawda? Bo ktoś chce na tym więcej zarobić niż to jest warte. No to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast jeśli chodzi o żywność, to ona powinna się utrzymać na tym samym poziomie, no chyba że warunki pogodowe się zmieniają. Ale te wahania są naprawdę niewielkie, bo jeżeli coś drożeje, to coś innego tanieje. Masło drożeje na przykład w tej chwili, prawda? A warzywa podobno staniały. No więc trudno jest określić, jeżeli nawet ta inflacja byłaby, bo inflacja nie jest niczym złym, jeżeli jest inflacją pełzającą, czyli taką do 6%. Jeżeli nawet inflacja by była, to ona gospodarce nie szkodzi i na razie u nas nie obserwujemy takiej inflacji jak na początku lat 90.
No ja bym chciał jeszcze skończyć tę myśl właśnie o ekologii,
Mhm. Mhm.
bo tak, właśnie mamy z jednej strony, to jest dwa rodzaje przyczyn inflacji. Jedna to jest inflacja popytowa, druga to jest inflacja kosztowa. I teraz właśnie mówiąc o tym, że koncerny działają w ten sposób, że prywatyzują zyski, a uspołeczniają koszty. Ale tych kosztów się nie wlicza do cen. To znaczy produkujemy ten mebel z tego drewna, ale już na przykład zniszczenia środowiska nie wliczamy do kosztów. Bo to jest rozłożone na całe społeczeństwo, wszyscy po prostu stracili ten las, czy tę możliwość oddychania świeżym powietrzem, tego się już rekultywacji tego lasu nie wlicza się do kosztów tego mebla.
Mhm.
Stąd ta inflacja jest w jakimś sensie też sztucznie utrzymywana na niskim poziomie, skoro nie wliczamy kosztów ochrony środowiska do produkcji, która jest coraz bardziej wydajna, a to środowisko jest rzeczywiście niszczone.
Tak.
No to jednego z ważnych elementów inflacji, właśnie jakim są uwzględnienie w tych cenach produktów wszystkich kosztów, no tutaj tych kosztów ochrony środowiska Często nie doszacowujemy, a w wielu wypadkach w ogóle nie uwzględniamy tego kosztu. Więc przez to ta inflacja też być może jest niższa niż być powinna, bo gdybyśmy jeszcze włożyli w koszt wyprodukowania mebla na przykład zasadzenie nowego lasu, to być może ten mebel by kosztował 2 razy drożej i wtedy trzeba by podnieść ceny i inflacja by wystąpiła.
A jak sądzisz, kiedy my te koszty zaczniemy płacić jednak, bo kiedyś zaczniemy?
To znaczy, no my je płacimy jako społeczeństwo, tylko że właśnie to jest tak, że one nie mają wyrazu w cenach.
To z czego je płacimy?
No płacimy je jakością naszego życia, prawda, że żyjemy w coraz większych ilości spalin.
Aha, bo tych lasów się nie sadzi, tak?
No lasów się trochę sadzi, ale nie tyle, ile się wycina.
No.
Czy no pewne rzeczy są już nieodwracalne. Jeśli wybudujemy autostradę, to już tam żabki nie będą po tej trawie skakać, tylko po prostu będzie tam beton i spaliny. Prawda?
Mhm.
Więc wszystkim z jednej strony będzie nam się może żyło lepiej, w tym sensie, że szybciej będziemy jeździć i te towary przewozić i to jest, polepsza, można powiedzieć, system gospodarczy, tak, te drogi, ale z drugiej strony komfort naszego bycia i życia niewątpliwie obniża.
No, pytanie, jak długo to można ciągnąć?
No ale właśnie ważna rzecz, żebyśmy zwrócili uwagę na to, że ta inflacja popytowa jest obecnie kształtowana głównie na rynkach finansowych i bankowych.
To już jest inne pytanie, tak?
Czyli to, ile mamy pieniędzy, a okresowo mamy tych pieniędzy więcej i wtedy inflacja może rosnąć, bo rzeczywiście ten popyt się zwiększa, ludzie dostają łatwe kredyty, więc po prostu idą natychmiast do sklepów czy tam do deweloperów, kupują sobie domy, zatem wszystkim idzie po prostu jakaś konkretny wysiłek gospodarczy, trzeba te domy zbudować.
No tak, ale wiesz, trzeba jednak zwrócić uwagę na to, że jeśli chodzi o takie produkty, które są łatwo produkowane, buty czy odzież, to nie wpływa w taki sposób, ta ilość pieniądza na to nie wpływa. Natomiast te dobra rzadkie drożeją. Więc jeżeli mówimy właśnie o mieszkaniach, inflacja może wystąpić właśnie tylko sektorowo, tak jak to się stało w 2008 roku. Po prostu przecież był kryzys, a jednak to nie był kryzys związany ze wzrostem cen ogółem, tylko to był kryzys na określonym rynku, właśnie na rynku dóbr rzadkich, bo jednak mieszkania to są te dobra rzadkie. I wtedy jak jest dużo pieniędzy, że rzeczywiście pewna grupa posiada zbyt dużo pieniędzy, bo nie wszyscy, prawda, tylko pewna grupa, to wtedy rosną ceny dóbr, które są trudniej dostępne.
A z kolei,
I tutaj nie ma wtedy nie jest to rynek konsumenta, tylko to jest jednak rynek producenta. I wtedy jak jest rynek producenta, to inflacja jest bardziej możliwa, możliwsza, prawda?
no tak, no właśnie mówię, że rynek producenta, ale on jest kształtowany w dużym stopniu obecnie przez rynki finansowe. Czyli po prostu ta ilość pieniądza, jaka jest na rynku, ona wzrasta okresowo i wtedy mamy okresy hossy i mamy okresy takie, że banki ograniczają akcję kredytową, a z kolei poprzednio wyemitowany właśnie kredyt jest spłacany, więc on znika z rynku, więc jeśli banki nie udzielają go w takich ilościach, jakie udzielały w poprzednich okresach, to ilość pieniędzy na rynku maleje.
Mhm.
No i w związku z tym popyt maleje.
Mhm. To było...
Czyli wtedy jest groźba z kolei deflacji.
Mhm.
I w wielu krajach, na przykład, które Japonia jest takim najlepszym przykładem, właściwie od dwudziestu kilku lat Japonia walczy z problemem deflacji i nie może doprowadzić do takiej sytuacji, żeby wreszcie tę inflację można było zaobserwować na rynku.
No tak.
Także to trzeba tutaj, bo inflacja jest bardzo skomplikowanym zjawiskiem, które właściwie uwzględnia nie tylko warunki pogodowe na rynku, czy tam dużo tego zboża nam urosło, czy ziemniaków, czy nie, ale wiele różnych czynników, również właśnie te czynniki, które są zupełnie niezależne od pogody atmosferycznej, ale od pogody, można powiedzieć, ducha tych inwestorów bardziej zależy to niż od
Mhm. Albo od pogody
I właścicieli banku.
i właścicieli banków, tak.
gdzieś w Afryce i właścicieli banków. Tak, o tym może Państwu przypomnę, że o tym mówiliśmy w poprzednich programach, także jak ktoś chce sobie wiedzę rozszerzyć, to proszę zwrócić się do tych programów.
Tak, ale generalnie właśnie no, można by powiedzieć tak, że żyjemy trochę w innych czasach niż ekonomia to opisuje w podręcznikach. Rzeczywiście zmieniła nam się epoka. Dawniej żyliśmy w epoce niedoboru, ponieważ no, każdą parę butów trzeba było dużym wysiłkiem indywidualnym szewca wykonać. To po prostu to jest obecnie kilka sekund i taki but jest gotowy, także możemy ich wyprodukować dowolnie dużo, nawet w niektórych obszarach nie specjalnie niszcząc tego środowiska, bo niektóre produkty wymagają niewielkiego, że tak powiem.
Mhm. To jest kwestia technologii, czy się będzie środowisko niszczyło.
Tak, to jest kwestia technologii. Więc żyjemy w innej epoce, do której niestety ekonomia na razie jeszcze się nie dostosowała do tych czasów obfitości, a te czasy będą, czy po prostu ten model gospodarki właśnie obfitości będzie rósł z każdym rokiem, ponieważ wzrasta robotyzacja, czyli po prostu, a największym kosztem w produkcji to jest jednak koszt pracy. No i te koszty pracy będą maleć, bo będą ludzie zastępowani dużo tańszymi maszynami.
Dlatego produkcja będzie mogła rosnąć nawet w sposób nieograniczony, prawda?
Tak, produkcja będzie mogła rosnąć niewątpliwie w sposób taki, żeby nas zaspokoić nasze podstawowe potrzeby. No, tak, ale oczywiście trzeba jeszcze tutaj zwrócić uwagę na zjawiska demograficzne na świecie, że nawet przy tym samym poziomie konsumpcji, gdyby był zachowany, ale jeśli demografia będzie rosła w takim tempie, jak na przykład w niektórych krajach Dalekiego Wschodu czy Afryki, No to po prostu przez sam fakt wzrostu
O ile będziemy mieć pieniądze.
Liczby ludności.
liczby ludności na świecie przy tym samym poziomie konsumpcji, no również po prostu być może cała ta nowoczesność pójdzie na to, żeby wykarmić tych dodatkowych ludzi. Także tutaj jest bardzo dużo elementów tego zjawiska inflacji.
Bardzo dużo elementów, tak.
Myślę, że demografia jest też ważnym.
Zjawiska współczesnego świata są <laughs> bardzo skomplikowane.
Tak, ale myślę, że warto powiedzieć, że Narodowy Bank Polski to jest powołany między innymi po to, żeby pilnować, żeby nie psuł się pieniądz. Oznacza to po prostu, że czuwa nad inflacją i ten cel inflacyjny, który ma NBP, jest jak gdyby podstawowym zadaniem Narodowego Banku Polskiego. I tutaj właśnie te obserwacje, które NBP w tej chwili, te obserwacje wskazują na to, że właściwie no wszystko powinna być inflacja. Dlaczego jej nie ma? Przecież ci ekonomiści ze szkoły profesora Balcerowicza cały czas mówią, że zaraz będzie inflacja, zaraz będzie coś strasznego, prawda? Wszystko będzie drożało, a to się nie sprawdza. Sprawdza się tylko w tym zakresie, w jakim jesteśmy zależni właśnie od rynków zewnętrznych, od tego, jakie są kursy walut, bo sprowadzamy różne towary z importu, różne także materiały, więc od tego zależy. Z drugiej strony chcę jeszcze powiedzieć, że obecnie ekonomiści uważają, że nie nadeszła era obfitości, epoka obfitości, tylko epoka nadmiaru. Dlatego, że ten ekonomista, który jest dość dobrze uposażony, on wchodzi do sklepu, widzi, że jest bardzo dużo towaru. Dla niego jest nadmiar, bo on tego nie potrzebuje, bo on już te potrzeby ma zaspokojone. On jak gdyby nie dostrzega całej tej grupy chętników, których właśnie nazywam chętnikami, osób, które naprawdę chętnie by skorzystały z możliwości zakupu tych dóbr, a nie mogą. I dlatego myślę, że takie też zapatrzenie tylko w swoje środowisko jest także przyczyną tego, że ta nauka nie idzie do przodu w tej chwili. Ona nie jest nastawiona społecznie.
To może dlatego nie ma inflacji, że nie ma popytu, bo ludzie nie mają pieniędzy. I gdyby ceny rosły, to by już w ogóle nic nie kupili. Jest to, może być to jakaś przyczyna?
Ja jeszcze bym zwrócił uwagę na jedną rzecz, o której tutaj nie mówiliśmy, że o tym chętnictwie. Chciałbym powiedzieć, że to chętnictwo jest w dużej mierze, bo widzimy to po marnotrawstwie, jakie na świecie występuje, zwłaszcza mówi się, że 30% żywności się marnuje na świecie, czyli tej już wyprodukowanej, czyli ludzie kupują za dużo, ta żywność się marnuje.
To widać nawet w naszych domach własnych, jak to się dzieje.
Tak, to widać. Poza tym widać to też w ogóle w tym, że ludzie kupują dużo rzeczy, które tak naprawdę są i te zakupy są wymuszone przez reklamę.
Bo gdyby nie te reklamy, to ludzie nigdy by nawet nie pomyśleli o tym, że mają takie potrzeby. Natomiast ta reklama sztucznie,
No tak, tak. Reklama jest po to, żeby potrzeby kształtować.
żeby je pobudzać i kształtować, więc ona też wpływa na inflację, można powiedzieć, bo jeśli ludzie, tych chętników jest więcej, no to będą bardziej atakować czy szturmować sklepy i będą więcej kupować tych produktów.
Między innymi.
No i to też jest dla producenta sygnał, jeśli jest więcej chętnych niż, no żeby podnosić cenę, przynajmniej w tym krótkim okresie, kiedy chętników jest więcej, bo produkcja jest na tyle elastyczna.
Nie, no ale chętnik to nie ma pieniędzy, to nie kupi, wiesz. To mówisz może o konsumentach, bo chętnik to jest ta grupa, której nie stać na zakup tych produktów, więc
No tak, nie stać, ale no chętnik w jaki sposób chętnik na to reaguje. Chętnik najczęściej idzie albo idzie właśnie, albo kradnie, albo idzie do banku i bierze kredyt.
no chciałby, może najwyżej ukraść.
Zadłuża się, prawda? Czyli no to obserwujemy wszyscy, że cały naród jest zadłużony, państwo jest zadłużone, firmy są zadłużone, no bo wszyscy jesteśmy tymi chętnikami, nas te, że tak powiem, ta konsumpcja nas mami bez przerwy i chcemy z niej korzystać tak jak inni, a nas nie stać, ponieważ tutaj te rynki finansowe nam
Mhm.
przykręcają śrubkę. Więc no mówię, na inflację wpływa bardzo dużo elementów, także na pewno jakiejś prostej recepty nie znajdziemy, ale myślę, że można by tę naszą krótką na temat inflacji tutaj wypowiedź właśnie podsumować tym, że zmieniła się, paradygmat w ekonomii się zmienił w wyniku postępu gwałtownego w technologii i rzeczywiście no, stare sposoby chwytania tematu inflacji już zawodzą, więc po prostu trzeba na to spojrzeć trochę nowym okiem, właśnie okiem kogoś, kto widzi całą technologię, również sztuczną inteligencję, która wypiera wiele zawodów i to są zjawiska, które są zupełnie nowe, nieznane nam z wcześniejszych epok.
Mhm. No właśnie. Mhm. Mhm. I o tych zjawiskach, i o tym braku pieniędzy będziemy jeszcze mówili, ale to już w innych wejściach. Na razie dziękuję Państwu za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.